Codzienna dawka żużla. Unia Tarnów stoi przed ryzykiem wykluczenia z rozgrywek drugiej Ekstraligi z powodu problemów formalnych i infrastruktury. Klub otrzymał ultimatum od Polskiego Związku Motorowego. Jeśli do 11 marca nie uzupełni braków, liga może wystartować bez nich. Największym problemem okazał się brak badania biegłego rewidenta za ostatni rok oraz niezrealizowany remont stadionu. Unia wydała oświadczenie, w którym czytamy: Wiemy, że jesteście niecierpliwi, jak wygląda sprawa naszej licencji i startu w sezonie 2025. Jeszcze do wczorajszych godzin nocnych trwały prace z biegłym rewidentem, który zaopiniował brakujące dokumenty wymagane przez Speedway Ekstraligę. Na szczególne wyróżnienie zasługuje postawa akcjonariuszy klubu, ale o tym później. Na ten moment chcemy zapewnić wszystkich, że wszystkie zaległe formalności ze strony klubu są na bieżąco uzupełniane. Na razie skupiamy się na dalszej pracy, a na szczegółowe informacje i wyjaśnienia przyjdzie czas później. Ja już sam nie wiem, jak to się skończy. Mikołaj Czapla, najlepszy junior Krajowej Ligi Żużlowej w sezonie 2024, zmagał się z problemem znalezienia klubu jako zawodnik U24. Ostatecznie dołączył do PSŻ-u Poznań, ale jego przyszłość nie jest pewna. Wciąż możliwe jest wypożyczenie. Przypadek Czapli pokazuje trudności, jakie napotykają zawodnicy po zakończeniu wieku juniora. Mimo świetnego sezonu i roli kluczowego zawodnika Startu Gniezno, nie zagwarantował sobie miejsca w drużynie na wyższym poziomie rozgrywkowym. W Poznaniu czeka go rywalizacja z Norickiem Bloedornem o miejsce w składzie. Podczas prezentacji zespołu Czapla podkreślił, że skupia się na własnym rozwoju. Cytując: nie nastawiam się na rywalizację z jednym zawodnikiem. Wszystko pokaże tor. Na pewno przede mną wyjątkowy sezon. Sezon 2025 będzie dla niego dużą zmianą. Przeskok do wyższej ligi i rola seniora to spore wyzwanie. Jak sam mówi, na pewno chciałbym zrobić kolejny krok w przód i fajnie się zaprezentować. Czas pokaże, na co będzie mnie stać. Tor na Golęcinie nie jest mu obcy. W przeszłości startował tam jako gość oraz w eliminacjach młodzieżowych mistrzostw Polski par klubowych. Jak się spasujesz, to wszędzie się dobrze jeździ. Najbliższe miesiące pokażą, czy młody zawodnik odnajdzie się w nowej rzeczywistości i wywalczy miejsce w składzie PSŻ-u Poznań. Trener Marek Cieślak uważa, że wybór Maksyma Drabika na kapitana Rowu Rybnik to duże ryzyko. Na łamach sportowych faktów WP.pl powiedział: kapitanem powinien być ktoś, kto potrafi pomagać innym, a nie ktoś, kto tej pomocy sam potrzebuje. Problem polega na tym, że nie do końca wiadomo, co Drabik ma w głowie. Nie wiem jednak, czy on podoła. Choć część kibiców uważa, że rola kapitana w żużlu jest mało istotna, Cieślak przekonuje, że dobry lider może pozytywnie wpłynąć na drużynę. Kapitan może mieć pozytywny wpływ na drużynę, ale wszystko zależy od tego, kto nim jest. To wcale nie musi być najlepszy żużlowiec w zespole. Ten temat zdecydowanie rozpalił środowisko żużlowe. Jedni krytykują, drudzy wspierają. Jedno jest pewne, w Rybniku będzie ciekawie.